Panie generale, piszę w dobrej wierze, męża mi zabrali, sama w to nie wierzę. Przecież on za wolność dzieci osieroci. Chyba nie o taką wolną Polskę wszystkim chodzi. Panie generale, zawsze był dla kraju. Mówią, że bandyta niech pierwszy kamień rzuci, co w wojnę żył. Jak w raju. Za Polskę z serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę z serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę z serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę z serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Panie generale, kiedy byłam mała, mama mi mówiła, żebym w oknie wciąż nie stała. Tatuś kiedyś wróci, wciąż obiecywała. I tak całe życie z nadzieją na niego czekałam. Panie generale, plują na mnie w szkole. Honor odebrali, lecz bandyty z ojca zrobić nigdy nie pozwolę. Za wolność, za Polskę z serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę z serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę z serca wyrwane, walczyli o to, co Nie było im dane. Za wolność, za Polskę serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Przysięgam służyć wiernie, niepodległości strzec, nie szczędzić krwi w potrzebie. Koniec! Przysięgam służyć wiernie, niepodległości strzec, nie szczędzić krwi w potrzebie. Koniec! Panie generale, oddajcie mi syna. Muszę go pochować, jego śmierć to moja wina. Sama go uczyłam, co to znaczy orzeł, że za honor Polski zawsze bić się może. Panie generale, i on nie był święty. Wojna żądna ofiar, lecz dla wiary w wolność to on stał się dziś wyklęty. Wyklęty.
Za wolność, za Polskę serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane.
Przysięgam służyć wiernie, niepodległości strzec, nie szczędzić krwi w potrzebie. Koniec! Przysięgam służyć wiernie, niepodległości strzec, nie szczędzić krwi w potrzebie.
Widząc gęstwina lasu, wzajemnie się pocieszali, że trzecia wojna jest kwestią czasu i że ją przegra Stalin. Wierzyli, że się obrócić uda w proch pojałtański porządek. Wierzyli, że ich życie w trudach to dziejowy rozsądek. Wierzyli, że ich życie w trudach to dziejowy rozsądek. Naród, co pragnie wolnym być, musi o wolność się bić, robić powstania, zdrajców przeganiać, inaczej nie zdziała nic.
Na wschód skazani z woli zachodu walczyli o niepodległość. Tak ratowali honor narodu i wielu z nich poległo. Będziemy o nich pamiętać stale, to nasza domowa praca. Dziś to
Na projekcji filmu Gurgacz, Kapelan Wyklęty, projekcji, która odbywa się w ramach Dni Żołnierzy Wyklętych w Radzyniu Podlaskim i powiecie radzyńskim. Bardzo dziękuję Wam, że przyjęliście nasze zaproszenie. Jednocześnie chciałbym przekazać Wam informacje o innych inicjatywach organizowanych w ramach Dni Żołnierzy Wyklętych w Radzyniu Podlaskim i powiecie radzyńskim. Po projekcji filmowej odbędzie się tutaj na tej sali podsumowanie konkursu, powiatowego konkursu organizowanego przez Pierwsze Liceum Ogólnokształcące pod tytułem Polacy na frontach drugiej wojny światowej. I już w tym momencie proszę Was o pozostanie po projekcji filmu. Odbędzie się taka krótka uroczystość podsumowania tego konkursu, a jednocześnie bardzo serdecznie witam uczestników tych konkursów, którzy przed chwilą jeszcze zmagali się w Pierwszym Liceum Ogólnokształcącym i teraz zapraszamy Was na projekcję, po której odbędzie się właśnie podsumowanie tego konkursu. Po konkursie zapraszam Was na Plac Wolności w Radzyniu Podlaskim, gdzie w dniu dzisiejszym umiejscowiony został namiot wyklętych z okolicznościową wystawą. Z kolei w niedzielę zapraszam, zapraszam Was na bieg Tropem Wilczym. Bieg, który rozpocznie się punktualnie o godzinie dwunastej na dziedzińcu Pałacu Potockich, a o godzinie siedemnastej w kościele parafialnym pod wezwaniem Trójcy Świętej odbędzie się msza święta za ojczyznę i żołnierzy wyklętych, po której przejdziemy pod budynek dawnego aresztu Gestapo i U B w Radzyniu Podlaskim, gdzie odbędzie się apel pamięci. W poniedziałek zapraszam Was na zwiedzanie katowni Urzędu Bezpieczeństwa w Radzyniu Podlaskim przy ulicy Warszawskiej pięć A. Razem z przewodnikiem będziecie mogli wejść do piwnic i zobaczyć te pozostałości, te napisy na ścianach, które przetrwały do dnia dzisiejszego. A już za chwilę, tak jak wspomniałem, obejrzycie film. Film poświęcony księdzu Władysławowi Gurgaczowi, jezuicie, który w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zawierzył się Matce Bożej. Był kapelanem Armii Niepodległościowej, trwał przy żołnierzach wyklętych i osiem lat po wojnie został w takim pokazowym procesie skazany i zamordowany poprzez strzał w tył głowy. I właśnie o tym jest ten film, na który Was już w tym momencie bardzo serdecznie zapraszam.
Jedyne, co wiemy na pewno, to jak ta egzekucja przebiegała. To y, dzięki późniejszym relacjom jednego z więźniów, Ernesta Bettle, nazisty, tutaj, który był osadzony w pięćdziesiątym roku, również on został zastrzelony. Natomiast on opowiedział dokładnie, jak ta egzekucja przebiegała, że wszystkich po kolei uśmiercono strzałem w tył głowy, natomiast księdza Gurgacza nie udało się tym pierwszym strzałem zabić, tylko został później przez kata więziennego dobity. Ten, ten Niemiec później miał za zadanie zebrać ciała i wywieźć je na cmentarz rakowicki. Byli ustawieni ksiądz Gurgacz, Stanisław Szajna, Stefan Balicki. Klęczeli tutaj w tym miejscu i podchodził do nich z tyłu kat więzienny, przykładał im pistolet czy rewolwer i strzelał w tył głowy po kolei. Najpierw księdzu Gurgaczowi, później Szajnie, później Balickiemu, a później, kiedy zobaczył, że, że ksiądz Gurgacz jeszcze żyje, podszedł do niego i go dobił.
Panie Jezu Chryste, abyś pokój i wszelką pomyślność ojczyźnie mojej darować raczył. Błagam Cię dziś pokornie, składając Ci w dani całkowitą ofiarę z życia mego.
Kochani, i oto nadeszła ta chwila. Podsumowanie finału powiatowego konkursu historycznego Polacy na frontach drugiej wojny światowej. Kochani, taki konkurs historyczny powiatowy organizujemy w tym roku po raz drugi i ten konkurs organizuje Stowarzyszenie Przyjaciół Pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Radzyniu Podlaskim we współpracy z liceum i z Radzyńskim Ośrodkiem Kultury. Przedstawię Wam teraz wszystkich honorowych gości, którzy zaszczycili swoją obecnością nasz finał, a są to jednocześnie patroni honorowi konkursu. Także pozwólcie teraz, ja Wam przedstawię, wy nagródźcie i podziękujcie gromkimi brawami. Witamy bardzo serdecznie pana starostę, pana Szczepana Niebrzegowskiego, starosta radzyński, patron honorowy konkursu Polacy na frontach drugiej wojny światowej. Pan starosta jest z panem wicestarostą, pan Michał Zając, pan wicestarosta, przedstawiam, powitajmy, i z panem Grzegorzem Kowalczykiem, członkiem zarządu powiatu radzyńskiego.
Kolejnym patronem honorowym naszego konkursu jest pan Jerzy Rębek, burmistrz miasta Radzynia Podlaskiego. Dzisiaj gościmy i bardzo się cieszymy pana Sławomira Lipskiego, wiceburmistrza miasta. Powitajmy gorąco. Patronem honorowym już po raz kolejny jest pan Wiesław Mazurek, wójt gminy Radzyń Podlaski. Powitajmy gorąco. Dziękujemy bardzo za honorowy patronat. Podkreślałam, że konkurs nasz organizujemy we współpracy z Radzyńskim Ośrodkiem Kultury. Bardzo dziękujemy tutaj za życzliwość panu dyrektorowi i wszystkim pracownikom, ale teraz też myślę, że nie muszę przedstawiać, ale chcę powitać i przedstawić pan Robert Mazurek. Panie, panie profesorze powiem, ale to jest w wielu funkcjach. Przewodniczący Rady Powiatu Radzyńskiego, dyrektor Radzyńskiego Ośrodka Kultury, nauczyciel naszej szkoły, a też i tata naszego ucznia. Powitajmy gorąco. Podziękujmy za pomoc w przygotowaniu konkursu panu dyrektorowi Mirosławowi Juszczyńskiemu, który jest z nami, obejrzał z wami tutaj film w oczekiwaniu na wyniki. Bardzo serdecznie podziękujmy wielkimi brawami panu dyrektorowi Tadeuszowi Pietrasowi za ułożenie pytań konkursowych. Przypomnę, że było tych pytań siedemdziesiąt pięć, bo konkurs organizujemy w siedemdziesiątą piątą rocznicę zakończenia drugiej wojny światowej. Brawa dla pana dyrektora. Serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy nasz konkurs zapisują na karty historii powiatu, miasta, gminy i naszej szkoły. Dziękujemy panu Mirosławowi Piasko, Radzyńska Kronika Filmowa, która współpracuje z portalem Kocham Radzyń Podlaski. Dziękujemy panu Tomaszowi Młynarczykowi, Radzyński Ośrodek Kultury, panu Michałowi Maliszewskiemu, Starostwo Radzyńskie. Wielkie brawa dla wszystkich, którzy zapisują w kronikach nasze działania. A teraz powiem jeszcze tylko taką informację dla wszystkich, że w konkursie wystartowało łącznie stu pięćdziesięciu uczniów z różnych szkół powiatu radzyńskiego. W dzisiejszym finale udział wzięło czterdziestu jeden uczniów z ośmiu szkół powiatu radzyńskiego. Za chwileczkę wręczymy nagrody laureatom konkursu, a więc zdobywcom miejsc od pierwszego do trzeciego w kategorii szkół podstawowych i szkół ponadpodstawowych, a także nagrody rzeczowe dla zwycięzców w poszczególnych szkołach. Mamy też nagrodę niespodziankę dla najlepszego regionalisty, czyli dla ucznia, który zdobył najwięcej punktów w piętnastu pytaniach dotyczących historii naszej małej ojczyzny, czyli tutaj powiatu radzyńskiego.
Kochani, no cóż, napięcie rośnie, już wszyscy chcą się dowiedzieć. Zapraszam, w takim razie będziemy w ten sposób robić. Ogłosimy laureatów, laureatów zaprosimy na scenę, a nasi goście honorowi będą wręczali nagrody. Zapraszam gości honorowych na scenę. A może, może jeszcze zanim, czy może ktoś z Państwa chciałby jeszcze coś do młodzieży powiedzieć? Zapraszamy, panie wójcie, prosimy bardzo. Zanim jeszcze w nagrody, to słowo od patronów honorowych.
Ja chciałbym tylko bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim organizatorom wyjątkowego konkursu, konkursu, który jest jakby nasz taki wspólny, ponieważ chcemy znać naszą historię, bo to jest coś, co łączy nas z naszą ojczyzną, coś, co powoduje tą miłość nie tylko do ojczyzny, ale też i tożsamość naszą, wyróżniającą się w całej Europie. Oczywiście bardzo serdecznie gratuluję wszystkim, którzy wzięli udział, zwłaszcza zwycięzcom, bo to jest najprzyjemniejsza chwila. No i oczywiście mam taką nadzieję, że będą kolejne i jesteśmy gotowi i chcemy wspierać. Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję, ponieważ jest tu wiele osób na ręce pani dyrektor, dla wszystkich współorganizatorów, jak również za patronat honorowy pana starosty, pana burmistrza, a my jako gmina jesteśmy do dyspozycji, bo jest nam bardzo blisko do naszego liceum. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Pan wójt tak powiedział, ponieważ pan wójt jest absolwentem naszej szkoły. Dziękujemy za tę życzliwość. Pan Sławomir Lipski. Proszę bardzo. Pan wiceburmistrz.
Dzień dobry. Ja również chciałbym bardzo podziękować organizatorom za tak zacną organizację takiego konkursu i pogratulować wszystkim laureatom, w ogóle wszystkim uczestnikom za udział w takim konkursie. I też y, przyłączam się do zdania pana wójta. Też będziemy kontynuowa- kontynuowali naszą współpracę. Dziękuję bardzo.
My polecamy się na przyszłość. Zapraszam naszych gości honorowych na scenę. Zapraszam pana dyrektora Tadeusza Pietrasa. I kochani, pan dyrektor będzie odczytywał laureata, a my będziemy tutaj nagradzać was.
Dostojni goście, pani dyrektor, droga młodzieży, szanowni państwo. Najpierw to chciałbym pogratulować młodzieży, ponieważ kiedy przygotowałem siedemdziesiąt pięć zadań, to obawiałem się, czy to was nie przerazi, czy nie zaczniecie wychodzić w połowie, czytając na przykład jedną trzecią tych zadań. Gratuluję. Wszyscy dotrwali do końca, wszyscy rozwiązali. Jestem przekonany, że jak do tej pory chyba najdłuższy test. Ale gratuluję również wyników i oto już. Jedna tylko informacja. Poznacie laureatów. Natomiast szczegółowe wyniki każdego z ucznia otrzymają opiekunowie i dyrekcje szkół. Takie zestawienie po prostu wyślemy.
Konkurs odbywał się w dwóch kategoriach. Zestawy zdań, zadań były różne. Najpierw może szkoły podstawowe. Pierwsze miejsce z liczbą czterdziestu dziewięciu punktów, to jest duży wynik, zdobyła Julia Ostasiewicz. Wielkie brawa, Julka. Zapraszamy Ciebie. Jest Julka? Jest. Dobrze. Drugie miejsce z liczbą czterdziestu pięciu punktów Szymon Głębocki. Zapraszamy Szymona, gratuluję. Trzecie miejsce z liczbą również czterdziestu pięciu punktów Adam Czorkowski, ale tutaj musieliśmy zastosować dodatkowe kryterium. Tym kryterium były wyniki etapu szkolnego, czyli to są prawie dwa równorzędne miejsca. Wielkie gratulacje. Szkoły ponadpodstawowe. I tak, pierwsze miejsce z liczbą pięćdziesiąt jeden punktów Kacper Kozak, pierwsze liceum w Radzyniu Podlaskim. Prosimy Kacpra. Drugie miejsce Oliwia Zdankowska, również pierwsze P O, czterdzieści osiem punktów. Natomiast trzecie miejsce, czterdzieści sześć punktów, Wiktoria Sobijanek z Liceum Ogólnokształcącego w Komarówce. Zapraszamy Wiktorię. Jest Wiktoria? Jest. Dobrze. Jeżeli chodzi o szkoły podstawowe, w której laureaci otrzymali już nagrody, wszyscy są ze szkoły podstawowej numer jeden w Radzyniu Podlaskim. I proszę się nie dziwić, kiedy otrzymałem wyniki eliminacji szkolnych, byłem zdziwiony, dlatego że te wyniki wyraźnie na plus odbiegały od tych średnich wyników pozostałych uczniów. No, potwierdzili to w finale. Także wielkie brawa. Dobrze. Tak jak pani dyrektor zapowiedziała, w tym roku postanowiliśmy nagrodzić ucznia z każdej szkoły, który w gronie swoich koleżanek i kolegów ze szkoły uzyskał najwięcej punktów w finale.
Oznacza to, że niektórzy będą mieli dwie, a może nawet trzy nagrody, ale będą tacy, którzy gdyby nie zastosowanie właśnie takiego regulaminowego nagradzania, no wracaliby zupełnie bez nagród. I tak, yy, słuchawki otrzymuje Julka Ostasiewicz, najlepsza w gronie uczniów szkoły numer jeden. Tak, dobrze, tak. Teraz tak, Szkoła Podstawowa numer dwa w Radzyniu Podlaskim. Najlepszy wynik Maksymilian Kowalski. Zapraszamy. Szkoła Podstawowa, to jest Zespół Szkół Unitów Podlaskich w Wohyniu. Zapraszamy Magdalenę Pirogowicz. Jest Magda? Dobrze. Szkoła Podstawowa w Woli Osowińskiej. Nagrodę otrzymuje Mateusz Zbiciak. Zapraszamy Mateusza. Szkoły średnie, właśnie tutaj również najlepszym finalistą w gronie swoich koleżanek i kolegów z liceum jest Kacper Kozak, jest już tu obecny. Dobrze, tutaj sobie tak. Zespół Szkół Samorządowych, to jest Liceum w Komarówce. Wiktoria Sobianek jest z nami. Zespół Szkół Ponadpodstawowych imieniem Jana Pawła drugiego w Radzyniu Podlaskim. Najlepszym uczestnikiem jest Konrad Adamowicz. Wynik bardzo dobry, czterdzieści jeden punktów. Zapraszamy Konrada. No i najlepszy wynik Zespół Szkół Rolniczych to jest w Woli Osowińskiej Patryk Fijałek. Zapraszamy Patryka. To są uczniowie, którzy przystąpili do konkursu i w gronie swoich koleżanek i kolegów ze szkoły no, uzyskali najlepszy wynik. Dla jasności informuję, że braliśmy pod uwagę tylko wynik finału, nie łączyliśmy tu już ze szko- z wynikami na etapie podstawowym. Dobrze. Wielkie brawa. I jeszcze jest jedna nagroda. Mówiła o tym pani dyrektor. Jest to nagroda dla ucznia, który zdobył najwięcej punktów z zadań poświęconych naszemu regionowi, w zasadzie naszemu miastu i tej najbliższej okolicy. I tu najwięcej punktów, dziesięć na piętnaście, zdobył Kacper Kozak.
Ja ze swej strony już bardzo, bardzo dziękuję za udział. Dla mnie to była świetna zabawa. Dziękuję pani dyrektor, że mogłem w tym uczestniczyć.
Wielkie brawa, tak jest, tak jest. Wielkie brawa dla wszystkich nagrodzonych, dla wszystkich uczestników. Ogromne podziękowania i ukłony dla wszystkich gości i patronów honorowych. I jeśli chodzi o konkurs historyczny, powiatowy konkurs historyczny, to zapraszamy do kolejnej edycji za rok. Kochani, nie byłoby sukcesów uczniów, gdyby nie ich nauczyciele, którzy wspierają i rozwijają talenty uczniowskie, potrafią wyłuskać, zainteresować. I w tej chwili wszystkich nauczycieli, którzy są z, ze młodzieżą, zapraszamy na scenę. Bardzo gorąco pragniemy podziękować. Możesz Pani Katarzynie Mackiewicz, Pani Anna Rychlik, Pani Helena Telej, Pani Elżbieta Twarowska, zapraszam nauczycieli, Pani Genowefa Domańska, Pan Andrzej Nazarko, Pani Bożena Skowron, Pani Katarzyna Mackiewicz po raz drugi jako przedstawiciel drugiej szkoły, Pani Teresa Filipiuk, Pani Kamila Szyszko, Pani Beata Jesionek, Pani Ewa Skrzypczak. To są nauczyciele, których chciałam, żebyście poznali z imienia i nazwiska, bo to są nauczyciele, którzy przygotowali uczniów do konkursu. Zdajemy sobie sprawę z tego, że nie wszyscy są nauczyciele tutaj obecni, ale zapraszamy tych, których wyczytaliśmy, wręczymy jeszcze skromne podziękowanie i zrobimy jeszcze jedno wspólne zdjęcie. Pani Elżbieta Twarowska, pan Andrzej Nazarko, pani Bożena Skowron. Jeszcze raz wielkie brawa dla wszystkich i poprosimy o zdjęcie z nauczycielami. I bardzo, bardzo dziękujemy wszystkim. Kłaniamy się i do zobaczenia.